Pokelife, dokładnie, jestem Michał, a to jest już drugi odcinek z Pokelife, tak, z naszych kochanych poksów. Jak żeście zauważyli, odzyskałem moje intro, tak, moje piękne, kochane intro. Tak, bo ten konkurs, co chciałem zrobić, nie wypalił, no cóż, wasza strata. No nic, ale dłużej nie przedłużając, lećmy dalej w zadania. Bo już wcześniej próbowałem nagrać i chyba mi nie zrezygnowało zadania. No, ale te se wzięliśmy, żeby kupić 10 nestbali, tak więc przeczytamy teraz, o co w nim chodzi. No więc uwaga, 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 werble. Takie prowizoryczne biurko zrobione i do łapania Pokemonów przydadzą ci się również inne rodzaje Pokebali, o których już wspomniałem wcześniej. Tym razem jednak sam je kupisz. Ja, dzięki. Ciekawe, co za to dostaniemy. Większość... 20 razy poke przysmaki, <laughs> he, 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 tu jest napisane. Większość podstawowych przedmiotów jak Pokebale, Pokedex i podobne znajdziesz w Pokesklepie. Po prostu udaj się do zakładki Kanto, Pokesklep, odnajdź Nestbale i kup 10 sztuk. Jeśli już wydajesz swoje pieniądze i nie stać cię na nie, spokojnie, nigdzie się nie śpieszy. Udaj się wtedy do dziczy, złap kilka... Tego nie ma. O! I to, tak, tego nie było, ja to teraz to pewno wyciąłem. Tak, ja to zapewne wyciąłem, a jak nie wyciąłem, to co zatuszowałem. O, dokładnie tak. Jeszcze sobie palcami poszczelamy i czytamy dalej, gdzie ja byłem. Idź do dziczy, złap kilka Pokemonów i sprzedaj do hodowli. Spoko, więc teraz tak. Kanto, Pokesklep. Nestbale, 10. Całe 4000, mamy aż 21 tysięcy jenów. Więc kupmy. Yeah. Zadanie. No tu można zakończyć, ale ja idę jeszcze przeczytać, o co w nim chodzi. Ja nie próbuję tam, dobra. Jak zapewne sam zauważyłeś, w Pokesklepie przedmioty są podzielone na kilka kategorii. Na pewno powinna Cię zainteresować kategoria regionalne. Tam dostępne są przedmioty ułatwiające podróżowanie po dziczach. Dziczach, tak, dziczach. Dlatego warto szybko się w nie zaopatrzyć. Widziałeś też pewnie sporo innych Pokebali. Na razie jednak polecam używać jedynie Pokebali, Nestbali i Great Bali. Reszta może być trochę za droga, jak na ten moment. Zwłaszcza Nestbale. Zgubiłem wątek. Zwłaszcza Nestbale są wyjątkowo dobre, jeśli chodzi o stosunek łatwości złapania do ceny. Gdy łapiesz niskopoziomowe Pokemony, czyli takie, na jakie teraz natrafiasz, proszę, znalazłem trochę przysmaków. Zakończ to zadanie i zerknij do następnego, żeby zobaczyć, do czego służą. Aha, spoko. Skończmy. Tak, tą końcówkę tak przeczytałem lipnie, że to się w głowie nie mieści. A mamy tak, 3 zadania. Odbierz darmowy pakiet startowy w sklepie PZ. Odwiedź opis Caterpie w kolekcji. I wypij zielony napój.
Więc lećmy po kolei może. O, tak. Więc ciśniemy dalej. Granie na Pokelife jest całkowicie darmowe. Jednak jak wiadomo, z czegoś trzeba utrzymać serwer i osoby pracujące nad grą. Możesz wspomóc grę, kupując punkty zasług. Spoks, na pewno będziemy to robić, ale w przyszłości wszystko ma swoją cenę, czas i miejsce. Ale spokojnie, nie jest to w żadnym wypadku obowiązkowe. Wszystko, co jest możliwe do zdobycia, można zdobyć bez wpłacania ani złotówki. Chociaż twórcom będzie przykro, no niestety. Przygotowaliśmy antywir, wypieprzaj. Czemu się nie stopuje? Kis. Tam nie było tego, jeżeli coś było, to nie moja wina. Tak. Przygotowaliśmy dla ciebie mały, darmowy pakiet startowy. Aby go otrzymać, wystarczy, że wejdziesz do zakładki zasługi, wykorzystaj i klikniesz przycisk odbierz przy pakiecie. Spoks. A więc zasługi. Tu wykorzystaj. Odbierz. Go. Teraz do zadań zwracamy. Głównym źródłem punktów zasług jest właśnie wykupywanie. Michał, naucz się czytać. Wykupywanie ich za SMS-y czy przelewy. Do czego gorąco zachęcamy. Jeśli ci się jednak... Cięcie! A więc wracając. Za pomocą SMS-a czy przelewu. Do czego gorąco zachęcamy. Jeśli cię to jednak nie interesuje, można też je dostać w konkursach, eventach lub sprzedać przedmioty Pokemony za innym graczom za tą właśnie walutą. Co ja pieprzę. Innym sposobem jest posiadanie poleconych, ale tym dowiesz się w jednym z kolejnych zadań. Spoko, a tam właśnie do poleconych to tam w tym, jak to się zwało, w opisie, tak dokładnie w opisie, macie link do zarejestrowania się chyba złego, będę musiał to wymienić, tak swoją stroną, no, bo mi się tamto konto usunęło, nowe jest założone. Ale zacząłem od tego samego miejsca, gdzie myśmy byli wcześniej. Ale wracając, tam na dole w dół w opisie macie link do zarejestrowania się do tej gry właśnie tak, że ja będę z tego bonusy czerpał. Hehehehe. Tak, takie moje małe murzynki. Dobra, ale wracając, kolejnym zadaniem będzie to. Lecimy po prostu po kolei. Więc Kupując Nestbale, być może zauważyłeś zakładkę regionalne. Tam znajdują się przedmioty, które umożliwiają lub ułatwiają podróże w niektórych dziczach. Niektórych dziczy. Tu twórcy źle odmienili, ale gra zajebista. Jedna literówka nic nie znaczy. W każdym regionie Kanto, Johto, FTCera, czyli i tym podobne, czy coś takiego. Słowo mi uciekło. Są to różne przedmioty. Najlepiej jak najszybciej się w nie wyposaż, aby efektywniej spożytkować swoje punkty akcji. Czyli to gówno, co się łazi po innych dziczach. Aby było można... Nie będę mówił o dziczach, tylko dziczach. Tak, od dzisiaj to nie są dzicze, tylko dzicze. Tak, po innych dziczach. Dzicze różnią się od siebie w znaczący sposób. Każda ma różne Pokemony, różne wydarzenia pozytywne oraz negatywne. W niektórych znajdziesz jagody. Na początku najlepiej chodzić do takich, które nie kosztują za dużo PA. A występują Pokemony, z którymi twój... Co? Z którymi twój Pokemon łatwo sobie radzi. W końcu wysyłanie Charmandera, ognistego Pokemona, na wybrzeże, gdzie występują głównie Pokemony wodne, może się dla niego źle skończyć. No w sumie możesz mieć rację. Więc lecimy do Pokesklepu i tak. Jako że mój Charmander jest Pokemonem ognistym, to na tą chwilę najlepszym będzie kupienie kompasu, czyli który zmniejszy szanse na zgubienie się w lesie o 30%, a także zmniejszy o 25% liczbę traconych punktów akcji w przypadku zabłądzenia. Czyli tutaj o dokładnie ta dzicz. No, na czym to ja skończyłem, bo oczywiście ktoś musiał przerwać. Tak. No, tutaj w tej dziczy będzie najlepiej, gdyż mój Charmander, jak już mówiłem, jest ognistym Pokemonem, a oczywiście jak tu występują robaki, na które ogień jest silny, to może być dobre miejsce do podekspienia sobie mojego Charmanderka. W ogóle zaraz będę musiał mu jakieś imię wymyślić. Wiem. Będziecie wymyślać imiona, tak? Więc już tam na dół w komentarzu pisać pierwsze imię, jakie wymyślicie, będzie to Charmander. Nie pamiętam jeszcze, czy to jest chłop, czy boba. Chłop czy boba. To jest... Jest tu płeć gdzieś w ogóle? Nie, chyba twórcy płci jeszcze nie zastosowali. Albo ja jestem tak ślepy i nie widzę. No, chyba nie. Wychodzi na to, że jedynymi Pokemonami z płcią to są w Kanto te Nidoriny, które mają poszczególne, bo jest Nidoran chłopak i dziewczyna i potem oni sobie ewoluują tam w coś tam innego, nie? Po prostu wiecie, o co chodzi. Ci, co grają w Pokémon lub oglądają, to wiedzą. No. A więc kupmy to. Dokładnie to.
Postać zadania. I kończymy zadanie. Jeśli skończysz swoją przygodę w danym regionie, możesz sprzedać te przedmioty z powrotem do Pokesklepu. Co według mnie się w ogóle nie opłaca. Za trochę mniejszą cenę. Nie jest to jednak zalecane, kto wie, czy za jakiś czas tutaj nie wrócisz. No dokładnie. Dobra, lecąc dalej w zadaniach, to mamy tak. W Pokesklepie znajduje się też przedmiot o działaniu pomagającym bezpośrednio we wszystkich wyprawach. Nie tylko w jednym regionie. Pierwszym z tych przedmiotów jest Pokédex 1.0, czyli wersja pierwsza. Nieodzowny. Co? Jest w ogóle takie słowo? Nie wiem, być może, chyba... Tu chodzi, że ten... Nie znajdę każdego towarzysz... Nie od... Zgubiłem słowo, uwierzycie w to? Ale jest bardzo potrzebny każdemu trenerowi. Dzięki niemu poznasz więcej informacji o spotkanych w dziczy Pokemonach. Takich jak na przykład ich poziom, co ułatwi ci decyzję o tym, czy go atakować, czy też nie. Pokédex działa zawsze, od kiedy tylko go kupisz. Innym dość ciekawym przedmiotem w zakładce pozostałe jest szukacz. Jest dość drogi i jego bazowa wersja nie daje zbyt dużo, ale posiadając szukacz masz dostęp do dodatkowych modułów, które pomagają w konkretnych czynnościach, na przykład moduł jagód, dzięki któremu znajdziesz ich więcej, lub moduł zwiększający szybkość treningu. Obecnie jednak cię na to nie stać, także skupmy się na kupieniu Pokédexu. Spoko. Zadania. Kanto, Pokesklep. Nie Kanto, a Konto. Czemu ja tu Kanto cały czas czytam? Nieważne. Więc tak. Pokédex jest za 25 tysięcy, a ja kasy posiadam 18. To tak z deczka mi ich nie starczy. Tak? Mam rację? Tak, mamy mało pieniędzy, więc lecimy do naszych pierwszych dziczy i za pierwszym razem nic się nie udało znaleźć, niestety. Nic. Ojoj, zabłądziliśmy i straciliśmy 15 punktów. No nie, ja się tak nie bawię. Ale gdybyśmy nie kupili amuleta, to byśmy stracili teraz z 20 punktów, czyli jest różnica. Pozwólcie, że sobie herbatę zamieszam, by przestygła szybciej. No, dziękuję bardzo. Więc lecimy dalej. Nic. A nic. O, 10 czerwonych jagód. Będzie zawsze co sprzedać. Dalej mamy nic. Dalej mamy... Znów się zgubiłem? Serio? Nic.
O! Jakiś trener. Tak, jakiś trener, więc sprawdźmy. Charmander versus Slowpoke. Charmander, używając Scratcha, zadaje 9 obrażeń przeciwnikowi. Tak, te walki będę tylko z trenerami, bo tam ze zwykłymi Pokemonami nie będę ich tak opisywał. Natomiast Slowpoke odpowiada ruchem Growl, zmniejszając atak Charmandera o 1. Zmniejszając oczywiście. Charmander w odwecie używa Struggle i zadaje 13 obrażeń. I niestety w obrażeniach zwrotnych dostał 4. Slowpoke natomiast używa Tackle, zadając 18 punktów obrażeń Charmanderowi. Charmander jest dalej zły i używa Struggle, zadając Struggle. Nie, nie wiem, nie będę umiał tego czytać. Zadając 14 obrażeń Pokemonowi przeciwnego trenera, przy czym dostając sam 4 obrażeń. Natomiast Slowpoke użył ziewania. Ale niestety nie trafił. Na całe szczęście. Dla niego niestety, dla mnie szczęście. Więc w rundzie czwartej Charmander ponownie użył Struggle i zadał 12 obrażeń, przez co zdobył obrażeń odwetowych 3. Nie odwetowych, a zwrotnych dokładnie. Natomiast Slowpoke użył klątwy. Jego atak zwiększył się o 1, obrona zwiększyła się o 1, natomiast szybkość spadła o 2. Charmander jest dalej wkurzony i używa tym razem Scratcha, zadając 9 punktów obrażeń. Slowpoke, no, zawarczył słodko i zmniejszył atak Charmandera o 1. Charmander używa Struggle, zadając 13 obrażeń, przy czym z powrotem dostał 4. Slowpoke na moje szczęście nie trafił Tackle, czyli taran, nie, nie taran. Tackle. Szarża? No chyba tak, tak to się jakoś będzie tłumaczyć. Więc dalej Charmander używa znów Struggle. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, nie wiem, wycieńczenie? Nie wiem, tu pewno gdzieś będzie. Jak się nauczę, dobra. Zadając 13 obrażeń, z powrotem dostał 4. Slowpoke tym razem trafia ziewaniem i uspał mi Charmandera. Charmander niestety śpi. Slowpoke używa Struggle, zadając 24 obrażeń i przy czym dostając zwrotnych 6 obrażeń. Charmander niestety dalej śpi. Nie, obudził się. Pomyłka, moja pomyłka. I Charmander użył Struggle, zadając 13 obrażeń. Przy czym dostał z powrotem 4. Slowpoke natomiast już znów zawarczał, zmniejszając obronę Charmandera o 1. Charmander odpowiedział mu na to drapaniem, zadając 8 punktów obrażeń. A i tak w ogóle jak chcecie, to tam zapiszcie, czy chcecie słuchać mojego komentowania tych walk. No.
Bo dla niektórych to może być nudne. No, więc piszcie. Dobra, więc lecimy dalej. Charmander użył Struggle, zadając 13 obrażeń, przy czym dostał z powrotem 4. Slowpoke znów ziewa i usypia mi Charmandera. Niestety Charmander śpi. Slowpoke używa klątwy, dzięki czemu jego atak i obrona zwiększają się o 1, natomiast szybkość spada o 2. Charmander śpi oraz Slowpoke używa znów warczenia, zmniejszając atak Charmandera o 1. Charmander śpi. Podczas snu Slowpoke szarżą dobija Charmandera, wygrywając walkę. Niestety przegraliśmy, bo już nie mam Pokemonów i Charmander z tej walki wyniósł jeden punkt doświadczenia tylko, więc teraz trzeba iść uleczyć mojego Charmandera. Przy okazji, opisując walkę, będę przedłużał odcinek, więc odcinki nie będą po 5-10 minutowe. Lecimy dalej. Nic, jeszcze dwa razy, bo po 5 zabiera. U, Ekans! Trafiliśmy na Ekansa. Porusza się cicho i niezauważalnie, pożera jaja ptaków. Usypia, owijając się wokół drzewa. Spoko, Charmander, pokonaj go. Bardzo słaby. Ekans na pierwszym i pokonaliśmy go. Ga. Więc tak. Którym pokebolem rzucić? A idziemy od najsilniejszych. Złapałem. Je, mamy Ekansa! Więc mój Pokédex, tak, nie mam kupionego Pokédexa, już mi mówi informacja taka trochę pff, logika, nie? Ale dobra, mój Pokédex mówi jeszcze o nim to, że może zjadać bardzo dużo okazy ofiar, ale czasem mogą one utrudniać mu poruszanie się. Do wyszukiwania pokarmów używa języka, który służy także do łatwego paraliżowania wroga. Spoko. No, to się może źle chyba skończyć. Ale na szczęście tylko z Miałem walczymy, więc ja wysyłam mojego Charmandera na piątym poziomie, natomiast przeciwnik wyrzuca Miała na piątym poziomie. Miał zaczyna warczeć, zmniejszając tym samym atak mojego Charmandera o 1. Charmander używa natomiast Scratcha, zadając 12 punktów obrażeń. Miał używa, tym razem on używa drapania, zadając mojemu Charmanderowi 17 obrażeń. I patrząc po statystykach, ta walka jest już praktycznie przegrana, gdzieś mój ma 94 życia, a ten ma 118 życia, więc ale zobaczmy, co mi przyniesie. Tak, Miał używa Struggle, zadając 17 obrażeń, przy czym dostał zwrotnych 5. Natomiast mój Charmander używa także Struggle i zadając Miałowi 14 obrażeń, przy czym dostał zwrotnych 4. Miał znów użył Struggle, zadając 19, zwrotnych 5. Charmander powtórzył poprzedni ruch, zadając 16 obrażeń, dostając przy czym zwrotnych obrażeń 4 tylko. Miał użył warczenia, zmniejszając atak mojego Charmandera o 1. Natomiast Charmander użył drapania, zadając 11 obrażeń.
Miał użył drapania i zadał mojemu Charmanderowi 17 obrażeń, natomiast Charmander zadał 17 obrażeń używając Struggle, przy czym dostał 5 obrażeń zwrotnych. Miał używa ataku Struggle i zadaje 17 obrażeń, przy czym on dostał 5 obrażeń zwrotnych i tym atakiem otóż pokonał mojego Charmandera, przez co przegrałem i mój Charmander wyniósł z tej walki jeden punkt doświadczenia. Więc ciśniemy dalej. Wyleczymy wszystkie. I go do dziczy. Ostatnia podróż w dziczy i Caterpie. Okej. Więc powinien wygrać. Tak, dostaliśmy 3 punkty. Okej. Nie, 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 nieważne. Coś, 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 coś. I rzucamy od razu Great Balla. I mamy go. Nie, niestety Caterpie nawiał od nas. Więc weźmy do drużyny, zobaczmy. Jak tam mój Ekans? Ekans! Tak, jeszcze tak ogłaszając teraz, czemu ucięło w ogóle. Wait. Okej. Więc tak. Co ja chciałem powiedzieć? Tak, pierwszych 6 Pokemonów, które złapię, będzie moim głównym teamem, który będę na razie expił, póki nie zdobędę jakiegoś dużego poziomu. Gdyż później będzie można zrobić taką fajną opcję, że puścić wszystkie Pokemony na trening i tam przez jakiś czas będą dostawać punkty doświadczenia i same będą expić. Więc na razie będę miał tą moją szóstkę pierwszych złapanych Pokemonów, reszta będzie siedzieć w boksie. Tak. Natomiast opisując mojego Ekansa, Ekans to jest, ma podtyp trujący. Złapałem go na poziomie pierwszym, ma 0 przywiązania i jego wartość na tą chwilę wynosi 2127 jenów. Jego dwa ataki to jest Leer i Wrap. Leer to jest tej gry Pokemonów tłumaczą to jako łypanie, ale to mi się kojarzy z takimi no, słodkimi oczami, które zmniejszają obronę przeciwnika, tak? A Wrap to jest uwięzienie. Nie umiem znaleźć zamiennika, ale chodzi o to, że się owija wokół przeciwnika, zadając mu przy tym obrażenia i potem co turę dostaje obrażenia. Jego statystyki to tak, kolejno atak 9, spec atak 8, obrona 8, spec obrona 8, szybkość 8 i życie ma 40, czyli patrząc, atak jest u niego najsilniejszy, dokładnie. I tu odporności na podtypy już nie będę czytał. Teraz pytanie, czy zadziała to, co... Nie, tego nie było. Działa to, co ja chcę wykonać. Tak, zadziałała, więc dobra. Chodź, mój Ekansie, do drużyny. Nawet przez to, że będziesz u mnie w drużynie przez jakiś czas, to też będziesz dostawał przywiązanie, więc... Zanim jeszcze cokolwiek zrobimy, jest taka opcja tutaj w aktywności. Nie tutaj, sorry, w zasługach, jak klikanie, które polega na tym, że klikam w linki i dostaję za jeden link 5% mojej maksymalnej liczby, ale żeby was nie zanudzać, bo tu chwilę potrwa, to zaraz wracam.
Powróciłem po długich bojach z linkami i tym sposobem uzyskaliśmy 50 punktów akcji, przez co możemy pójść jeszcze dokładnie 10 razy do dziczy. Więc lecimy, chyba że się zgubię. Tak, więc tym razem nic nie złapaliśmy. Znaleźliśmy Caterpie na poziomie bardzo słabym, a gdyż nie wiem, jaki ma dokładnie poziom, więc na razie moim Ekansem nie będziemy walczyć. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli przegra, zacznie dostawać ten minusowe przywiązanie. A minusowe przywiązanie powoduje to, że jak go będę następnym razem wysyłał do walki, to nie będzie chciał się mnie słuchać i Pokémon mi ucieknie, więc na razie go zostawimy w spokoju i zawalczymy naszym Charmanderem, a wy pozwólcie, że ja sobie wezmę łyka mojej herbaty, którą sobie zrobiłem. A, od razu lepiej na gardle. Więc wygraliśmy, no jak żeby inaczej. Rzucamy znów Great Balla i udało się nam złapać Caterpie. Więc chodźmy do drużyny i zobaczmy, co nam powiedzą o naszym Caterpie. Naszym, naszej, nie wiem. Wy zdecydujecie. I znów mi ucięło. Znów, dobra, kij z tym, wyjadę sobie trochę myszką. Dlaczego? Bo mogę tego. Więc Caterpie ma podtyp robak. Złapaliśmy ją na poziomie trzecim. Go, ono. Złapaliśmy ono na poziomie trzecim. Wy nadajcie płcie, nadając imiona. Tak. Doświadczenia posiada 0, przywiązania także 0. I jego wartość wynosi 2553. Posiada ataki takie jak String Shot i Tackle. String Shot powoduje to, że to jest strzał nicią i on powoduje, że wyleciało mi słowo. Zmniejszamy szybkość przeciwnika. A Tackle już znacie, zadaje po prostu obrażenia. Statystyki to atak 11, spec atak 12, obrona 11, spec obrona 11, szybkość 15 i życie 70. Tak, tyle mam o nim do powiedzenia. No, dobra, najwyżej, dobra, jak powiem, tak będzie. Oczywiście ja lubię mieć od góry najsilniejszego do najsłabszego poukładane, więc przesuniemy. I zanim jeszcze to wejdźmy w Pokemony do sali treningowej. Wejdźmy sobie do Ekansa. Tutaj, nie tutaj, sorry. Do stanu Caterpie. Dlaczego? Tylko po to, aby wymienić ataki, żeby zaczynało po prostu od tackle. Dlaczego? Bo tak, bo ja tak uważam. I tak samo wymieńmy tutaj na Ekansa. Ekans dobrze ma ustawione Leer i Wrap. Tak, to może być, bo wtedy obniży obronę na samym początku i wtedy Wrap będzie zadawał... Znaczy po angielsku to by się czytało łap. Wrap. Nie wiem. Bo W się czyta jak ły. Nieważne. Będzie zadawało więcej obrażeń, no. Czyli idźmy dalej do dziczy. Spotkamy nikogo. Spotkamy dalej nikogo. Spotkamy też dalej nikogo. Dalej nikogo.
No, nie, jednak Bellsprouta znaleźliśmy. Co nam powiedzą o Bellsproucie? Bellsprout to mięsożerny Pokémon, który poluje na robaki, używając dzikich pnączy i tworząc pułapki. Używa korzeni do uzupełniania wilgoci ciała oraz do poruszania się. Preferuje ciepłe, wilgotne miejsca. Spoko! Go, go Charmander, masz 30 życia i przez to przegraliśmy. Zapomniałem uleczyć mojego Pokemona. Przez co straciliśmy szansę na złapanie Bellsprouta. Jeszcze dwie podróże. O, Weedle, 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 Weedle. Tak, co nam powiedzą o Weedle? Najczęściej spotykany w lasach, kiedy żywi się liśćmi. Ostre i jadowite żądło umiejscowione na jego głowie służy do obrony. Spoko, go Charmander. I wygraliśmy, zdobywając przy tym 7 doświadczenia. Rzucamy Great Balla, będzie? Złapiemy go i niestety nawiał nam. Okej, więc Charmander ma 40 życia, więc przydałoby się go uleczyć. I polecieć dalej do... O, i znów Bellsproucik! Hejo! I tym razem wygraliśmy, zyskując 4 doświadczenia. Złap go, złap go, złap go, złap go! Nie udało się niestety. No nic. To by było chyba na tyle. Tak, tak, uleczmy sobie go, żeby było po prostu tak ło. Mamy tu coś jeszcze do zrobienia. Podróż to nie. No, sklep jest eventu, z którego nie miałem okazji wziąć. Do ligi jeszcze się nie kwapię. W targu nie mam co zrobić. Do hodowli nie mam kogo oddać. Ja czekam na jaskinię hazardu. Jaskinia hazardu jest od 15. No. Dobra, pokażcie mi statystyki, czy jeszcze coś mogę zrobić. Dzisiaj złapaliśmy... No, to takie podsumowanie sobie zrobimy. Dzisiaj złapaliśmy 3 Pokemony. Kara do złapania za zmęczenie nic nie mam jeszcze. Niebieskich jagód zeżorliśmy 0 na 50. Mam jakieś w ogóle? Powiedzcie. Jeżeli tak? Nie, na szczęście nie mam. Szczęście, nieszczęście. Okej. Dalej mamy tak, napotkanych wypitych napoi energetycznych 0 na 9. Linki promocyjne 10 na 10. Czy opiekowaliśmy się dzisiaj Pokemonem? Nie, gdyż jeszcze nie mam dostępnej tej opcji. Znalezionych dyń mówiłem, że do dyń się nie zabieram. Ogólnie dyń nie mam, dni z 10 lub więcej dni z 10 lub więcej dyń. Nie wiem, o co chodzi, ale tego też nie mam. Okej, więc się żegnając, to powiem wam cześć, tu na tych statystykach zapraszam tam na dół do linka i wyczekujcie dzisiaj u Mr. Patixa odcinka. Tak, bo może będzie ten odcinek, na którym ja też się pojawię, więc komentujcie, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i klikajcie linka, żeby się rejestrować otóż w Pokelife'ach. Przyjmuję każde wyzwanie. Więc ja się żegnam, siemanara, cześć i cześć!